Cześć, jestem Amelia. Jestem z Poznania i dzisiaj razem z Hanią przeprowadzamy inicjatywę na terenie Domu Dziecka numer trzy w Poznaniu.
Cześć, jestem Hania, pochodzę ze Strzałkowa, interesuję się muzyką, lubię czytać książki, a także od ośmiu lat trenuję pływanie.
Do projektu Młodzieżowe Wulkany Partycypacji zgłosiłam się dlatego, aby rozwijać swoje umiejętności liderskie oraz wyjść we wła- ze własnej strefy komfortu, nauczyć się czegoś nowego i poznać nowych ludzi.
Zrobiliśmy dzisiaj warsztaty terapeutyczno-manualne dla dzieci z tego obiektu, żeby trochę pobawiły się w drewnie, w roślinkach.
Największą radością, którą sprawiły nam dzieci, to był ich uśmiech, gdy mogli uczestniczyć w naszych warsztatach, które dla nich przygotowaliśmy. Chciałyśmy przeprowadzić inicjatywę w Domu Dziecka, dlatego że bardzo często jest on pomijany i chciałyśmy urozmaicić trochę czas dzieciom, które muszą tutaj przeżyć część swojego życia. Myślę, że jest to bardzo kreatywne zajęcie, które rozwija wyobraźnię oraz nasze zdolności manualne. Można przelać nasze myśli na jakąś rzecz, co też ułatwia funkcjonowanie.
Przede wszystkim zdecydowałam się pomóc dziewczynom w tej inicjatywie ze względu na to, że uważam, że pomaganie jest bardzo potrzebne. I jak tylko się dowiedziałam, że jest potrzeba wolontariuszy, tak od razu zdecydowałam się pomóc.
E, Moim zadaniem na, tym, na tej inicjatywie była pomoc dzieciom, na przykład podczas wbijania gwoździ im pomagałem. E, Również miałem się nimi e, zaopiekować, żeby się nie nudziły, żeby sobie też krzywdy nie zrobiły i ogólnie, żeby fajnie czas spędziły.
Najtrudniejszą rzeczą była presja czasu, ponieważ w pewnym momencie się okazało, że ten czas za szybko leci, że dogodzić wszystkimi tymi terminami z spotkaniem z dyrektorem, z panią od hortiterapii, z wolontariuszami, żeby się spotkać. No było po prostu trudno z tym czasem, za mało go po prostu było. Naszym partnerem była fundacja Happy Days Szczęśliwe Dni. Zajmują się oni właśnie takimi działaniami związane z dziećmi.
Młodzieżowe Wulkany Partycypacji na pewno pokazały mi, że warto działać, warto spełniać swoje marzenia, wychodzić z własnej strefy komfortu i że każdy z nas gdzieś się stresuje w głębi duszy, ale jeżeli ma się wokół siebie ludzi, którzy nas wspierają, to wszystko da się przeżyć. Od innych młodzieżowych liderów i liderek nauczyłam się wspólnego wsparcia, tego, że pomoc nie jest oznaką słabości i każdy jej może potrzebować.
Od innych liderów nauczyłam się na pewno współpracy grupy oraz jak przełamywać swoje lęki, jeżeli chodzi o przemówienia publiczne. Tak, planuję się jeszcze udzielać w takich inicjatywach, w takim wolontariacie, ponieważ jak sprawiam komuś takie szczęście, jak te dzieci były dzisiaj uśmiechnięte, to mi to po prostu sprawia taką satysfakcję z tego wszystkiego.